Jutro chyba.
Tak.
Ej, on tam był za mną i jest napis do
Nie.
Ty się tak lezałeś.
zobaczenia jutro. <gasps> Nie, nie, nie.
Ej, ale czekaj, co to oznacza, że co będzie jutro? Że on co będzie jutro?
Że jutro? Do zobaczenia?
Że jutro, jutro, jutro to będzie on jutro?
Że on jutro? Czekaj. I koniec. I koniec i jest...
O. Nie, czekaj, czy ty się...
I jest jego twarz.
Czy... Nie, cofnij o ułamek sekundy, ułamek sekundy.
No o czym ty znowu gadasz?
Czy, bo mi się wydaje, że w twoim miejscu pojawiły się oczy on. Normalnie tam, gdzie ty byłeś.
W moim miejscu, w moich oczach pojawiły się jego oczy? Czekaj. Ej, no trochę tak.
To się zgadza w sumie.
Ej, i jest nagle jakieś ładowanie, co się dzieje?
To jest, stary.
Ej, a może godzina się zaczęła ruszać? Czekaj.
Może? Nie, no nie wiem.
Proszę, czy się, że... <gasps> Rusza się!
Ej, dobra, ale czekaj, ale zostało jeszcze 5 sekund, może coś będzie.
Obejrzeliśmy cały teledysk! No jest ten. Są oczy on.
No i co?
Oczy on i... Koniec, 28, koniec.
I nic. No to koniec. Dobra, nie, chłopaki, już się...
Co on jutro kombinuje?
Robi się jasno, czy nie?
Nie, ja widzę, że godzina się zaczęła faktycznie